Przed ogromną szansą wygranej w konkursie zorganizowanym przez Telewizję Polską stoi wójt gminy Milówka Robert Piętka. Jako jedyny kandydat z województwa śląskiego został wytypowany przez kapitułę konkursową do pretendowania do tytułu Wójta Roku dwa tysiące szesnaście. Czy będziemy świętować ten sukces? Wszystko w rękach telewidzów. Panie wójcie, pretenduje pan do bardzo zaszczytnego tytułu Wójta Roku dwa tysiące szesnaście. To tym samym ogromna promocja dla Milówki. Proszę powiedzieć, dlaczego warto przyjechać do Milówki?
Warto przyjechać do Milówki z różnych powodów. Jeśli ktoś chce odpocząć, jeśli ktoś chce się ukulturalnić. Właśnie dzisiaj jesteśmy na próbie zespołu Wierchy, zespołu, który ma największą tradycję w gminie Milówka, który rokrocznie zdobywa wszelakie laury, jakie są tylko do zdobycia na arenie międzynarodowej. Warto tutaj być, warto z nami przebywać, warto się z nami cieszyć, radować, warto się dzielić tym wszystkim, co tutaj można u nas e, zobaczyć.
Panie wójcie, jesteśmy na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o głosowanie. Teraz będą decyd- będzie decydował się każdy głos. Proszę krótko przypomnieć, w jaki sposób można oddać na pana głos.
Można oddać na mnie głos. Numer wyświetla się na dole ekranu i proszę wszystkich o to, żeby na ten numer właśnie wysyłali es em esy.
Panie wójcie, jeszcze py- jedno pytanie. Jesteśmy na próbie zespołu Wierchy, zespołu z ogromną tradycją, który jest tak naprawdę chlubą Milówki. Dlaczego?
Dlatego, że działa najdłużej, dlatego, że skupia tylu ludzi, dlatego, że jest, można powiedzieć, sercem Milówki. Milówka to tradycja, muzy- muzyka, folklor, a zespół Wierchy jest tego najlepszym obrazem.
Ewa Jeremicz, W G Media.